Cześć! Czas najwyższy na trochę spóźniony halloweenowy odcinek o giereczkach na naszym kanale. Wiem, że już jest połowa listopada, ale w sumie całe moje życie to jest Halloween, więc powinno pasować. W każdym razie czas na takie trochę e, spooky action. Dzisiaj poopowiadam sobie o tym, w jaki sposób straszą nas gry wideo. A straszą w bardzo oczywisty sposób. Długimi, pustymi, nudnymi lokacjami, niedzisiejszą grafiką, nieprzemyślanymi mechanizmami, bugami, glitchami, nudną fabułą i beznadziejnym sterowaniem lub interfejsem. E, to tyle. Dzięki, cześć!
Wracaj do roboty.
E, dobra. E, Okej, nieważne. Startujemy z intro. Weź tam, Mati, fajnie jakoś się dostrasznij czy coś.
Strasznie czy coś.
E, tylko bez jumpscare'ów. Jumpscary są jak pizza z ananasem. Co nie, Dawid? <laughs> No dobra, wracając na właściwe tory. Pogadajmy sobie o mechanizmach w grach horrorach. Przede wszystkim gry wideo straszą w zupełnie inny sposób niż filmy czy książki. Bliżej im do horror house'ów, czyli miejsc, do których wchodzimy sami bądź z grupką znajomych i próbujemy rozwiązać zagadki, jednocześnie starając się nie zejść na zawał, gdy obsługa ośrodka próbuje nas przestraszyć. A grom bliżej do tego typu przybytków, bo są po prostu w pełni interaktywne. Z reguły to my wcielamy się w głównego bohatera, my naciskamy na klamki, używamy przedmiotów, czy popełniamy typowe błędy bohaterów horrorów, czyli udajemy się w miejsca, w których dzieje się coś niepokojącego, zamiast jak każdy normalny człowiek o zdrowych zmysłach po prostu uciec, gdzie pieprz rośnie. Oczywiście w grach horrorach możemy też posterować postaciami z perspektywy trzeciej osoby, jak w polskim The Medium czy seriach Silent Hill i Resident Evil, ale istota, czyli podejmowanie decyzji, pozostaje ta sama. I jak powszechnie wiadomo, najprostszym mechanizmem straszenia znanym od dziesięcioleci, wykorzystywanym w filmach, reklamach, zwiastunach i prostych flashowych giereczkach sprzed dekad są wspomniane wcześniej przeze mnie jumpscary. Czyli nagłe pojawienie się jakiegoś przerażającego widoku, z reguły przy akompaniamencie okropnego dźwięku. Pamiętacie pewnie tę sławną swego czasu minigierkę, w której mieliśmy przeprowadzić małą kropkę przez ciasny labirynt, by w teorii pozbawić ubrań panią po lewej, a całość w pewnym momencie kończyła się jumpscarem. Albo tę reklamę. Dobra, przerwaliśmy w odpowiednim momencie, byście nie musieli schodzić na zawał. Ale tak, to właśnie działy się złe rzeczy. Jumpscary przetrwały w horrorowych grach do dziś, ale nie jest to rzecz strasząca najlepiej, o czym wiedzą weterani tego typu gier. Jumpscary straszą raz, a każdorazowe pojawienie się następnych wywołuje w odbiorcy raczej frustrację, a nie poczucie przerażenia. Bo umówmy się, większość z nas nie czerpie żadnej przyjemności z wysokich dźwięków i wyskakujących na cały ekran pokracznych widoków. Jak pierwszy Fear straszył doskonale, umiejętnie dawkując różnorakie metody na przestraszenie gracza, w tym kilka nowatorskich gatunków, szczególnie biorąc pod uwagę, że był to rasowy F P S, tak już druga część, jak na ironię, przepełniona była jumpscarami i związanymi z nimi quick time eventami, które bardziej irytowały niż przerażały. Co nie oznacza od razu, że jumpscary są jednoznacznie złe. Maksymalnie kilka porządnych jumpscarów na całą długość rozgrywki, odpowiednio umiejscowionych, gdy wcześniej już zbudowało się gęsty klimat, jak najbardziej będzie niezłym urozmaiceniem. Ale jeśli już całą grę oprzemy na jumpscarach, cóż, najpewniej gracz szybko się zirytuje. Warto przyjrzeć się temu, czego człowiek tak naprawdę się boi. Bo standardowo przerażające, powykręcane i surrealistyczne kreatury w jakiś sposób brzydkie, obrzydliwe, krzyczące, skrzeczące,
Gwiżdżące, piszczące, stękające.
na start nas odstręczają i w jakiś sposób przerażają, ale gdy przyzwyczajimy się do ich obecności i wyglądu w grze, przestają budzić niepokój. Dobrym przykładem są wszelkiego rodzaju wilkołaki, duchy czy wampiry i zombiaki. Rzeczy wzdłuż i wszerz przeorane przez popkulturę. Taki Resident Evil Village bardziej fascynuje niż straszy, choć jak wiadomo ma swoje momenty, szczególnie gdy etap w zamku Lady Dimitrescu dobiega końca. Z reguły najbardziej boimy się rzeczy nieznanych i niezrozumiałych. Rzeczy niedopowiedziane najbardziej oddziałują na wyobraźnię i rozpędzają ją do tego stopnia, że uczucie ciekawości zaczyna brać górę nad strachem lub na odwrót. Twórcy zdają sobie sprawę z tych mechanizmów, często powoli budując napięcie, delikatnie na początku uchylając rąbka tajemnicy, pozwalając nam poczuć się pewnie w miejscu, w którym jesteśmy, by parę korytarzy później przyprawić nas o szalone bicie serca, które niekoniecznie może się skończyć zawałem, bo zwyczajnie może nic tam nie być, choć wydawało się, że jest. Najstraszniejsze horrory pokroju Silent Hilla, P T czy niedawnego Visage opowiadają historie przyziemne, skoncentrowane na człowieku i jego bolączkach, przyprawione kilogramami wydarzeń paranormalnych. W Silent Hillu straszą powykręcane, niepokojące odzwierciedlenia osobistych traum i wspomnień głównego bohatera. W P T mamy do czynienia z zamordowanym brutalnie duchem w podmiejskim domu. To samo można powiedzieć o duchowym
Nie tylko w upale, dla letniej ochłody, lecz zawsze pamiętaj, by pić dużo wody.
spadkobiercy hitowego demka Kojimy i spółki, czyli Visage. Z tym, że duchów jest tam trochę więcej, a i dom zdecydowanie okazalszy. W Amnezji straszą zaś stwory, które pierwotnie były ludźmi. Powykręcane, poszywane i paskudne monstra, które najbardziej przerażają wtedy, gdy majaczą w niedalekiej odległości od gracza. Bo później to już zaczyna się rozpaczliwa ucieczka i próba schowania do szafy. Majaczące kształty w ciemności na skraju zasięgu naszego wzroku to też jeden z mechanizmów trafiający wprost w naszą jeszcze niezaspokojoną ciekawość połączoną ze strachem. W wielu grach, ponownie przywołam sobie Visage, jest sporo takich momentów. Wy w ogóle wybaczcie, że tak cały czas do niej wracam, ale to jest kawał dobrego horroru, w który absolutnie bałbym się grać samemu. A że często korytarze tam są ciasne, a pokoje bardzo zagracone, na śmierć może przestraszyć nawet świecznik. I pewnie drugi tak majaczący w oddali świecznik nie zrobi na nas takiego wrażenia. Trzeci pewnie Też nie, więc za czwartym razem natrafimy już na przykład na zjawę i cały nasz system obronny, który zbudowaliśmy mijając kilka podobnych korytarzy, sypie się jak domek z kart. Podobnie działają sytuacje, gdzie spodziewamy się, że zaraz coś nas przestraszy, wyskoczy, ale to się nie dzieje. Dobrym przykładem jest fazmofobia, szczególnie w V R-ze. W grze wcielamy się w badaczy aktywności paranormalnych, którzy za zadanie mają znaleźć jak najwięcej dowodów na istnienie ducha w danej lokacji. Do dyspozycji mamy zestaw urządzeń mających pomóc nam w wykryciu zjawy, ale przede wszystkim gramy tutaj w kooperacji z innymi. I co ciekawe, duchy musimy przywoływać na przykład wymawiając głośno ich imię i przy okazji modlić się, by je nie zirytować. I kiedy tak liczymy na jakąkolwiek paranormalną aktywność, napięcie rośnie, a udział w niepokojącej atmosferze mają dziwne dźwięki tła, w pewnym momencie obracamy się napięcie i przeraża nas obraz wiszący na ścianie. Oczywiście ogromny wpływ na klimat i poczucie strachu mają właśnie te wszelkiego rodzaju dźwięki. Syrena w Silent Hillu czy Forbidden Siren, miarowe dźwięki bujania się skrzypiącej lodówki podwieszonej na suficie w P T, jęki i szepty demonów, głośny, świszczący oddech pierwszego ducha w wizaż, dziwne mamrotanie bohaterów w surrealistycznym paratopiku i tak dalej. Paradoksalnie nie działają na nas najbardziej głośne, krzykliwe dźwięki, bo do tak nagłych bodźców organizm dość szybko się przyzwyczaja, tylko właśnie miarowe, ciche, niepokojące odgłosy pojawiające się w nieoczywistych momentach. Czyli na przykład nie tuż po wejściu do nowego pomieszczenia, a chwilę później, gdy na sekundę poczujemy się pewnie. Ciekawa mechanika wystąpiła też w serii Outlast, na niej zresztą opiera się głównie gra. Cała akcja dzieje się z perspektywy pierwszej osoby, a za latarkę robi tutaj noktowizor wbudowany w kamerę, który cały czas dzierżył główny bohater. Jej istnienie w grze oczywiście było w pełni uzasadnione. Stanowiła ona jego narzędzie pracy, bo zbierał za jej pomocą materiał dowodowy na podejrzane działania mające miejsce w powtórnie otwartym szpitalu dla psychicznie chorych. I właśnie ta kamera wprowadziła dwa ważne aspekty, które trzymały nas w napięciu. Przede wszystkim patrzenie na świat gry przez obiektyw aparatu generowało jednocześnie niepokój, bo wszystko stawało się sprane z kolorów, niedopowiedziane i zniekształcone, i ukojenie, bo mogliśmy coś w końcu dojrzeć w tych egipskich ciemnościach. Do tego wszystkiego pole widzenia mocno nam się zawężało, przez co poczucie zaszczucia atakowało ze zdwojoną mocą. Tym drugim ważnym aspektem było dbanie o nasze główne źródło jasności. Kamera wyczerpywała baterię, a te trzeba było wymieniać co jakiś czas. To w ogóle jeden ze standardowych mechanizmów, jakimi atakują gracza ostatnimi laty gry horrory, czyli dbanie o poziom zdrowia, poczytalności, naładowania baterii, czy czego tam jeszcze innego. Osobiście bardzo tego mechanizmu nie lubię, bo ze straszeniem nie ma on zupełnie nic wspólnego. Głównie mnie je stresuje, wytrąca z klimatu sączonej powoli opowieści, bo cały czas z tyłu głowy siedzi mi: muszę znaleźć te cholerne baterie, a nie pchać fabułę dalej do przodu. Istnieje jeszcze jeden nurt w horrorach, o który warto zahaczyć, bo wiąże się niejako z creepypastami. Chyba moda na to na dobre zaczęła się w okolicach dwa tysiące dwunastego roku, kiedy premierę miała darmowa amatorska gra Slender the Eight Pages z memicznym Slendermanem w roli głównej postaci, która pierwotnie była bohaterem creepypasty w serwisie Something Awful.
Zadaniem gracza było zebranie ośmiu kartek z niepokojącymi rysunkami i im dalej w las, tym większa była szansa, że Slenderman nas zauważy. Jedyny sposób, by móc nie zostać przez niego zabitym, to na niego nie patrzeć, co często było absurdalnie wręcz trudne, ale i emocjonujące. Gra, choć nie wybitna technicznie, wybitnie dobrze trzymała w napięciu. Dużo to do powiedzenia miały efekty dźwiękowe oraz fakt, że w swojej wczesnej wersji przy naszej śmierci wywalała się do pulpitu, co jednocześnie burzyło czwartą ścianę. Po Slendermanie nastąpił wysyp podobnych tego typu creepy gierek. Z tych sławniejszych warto wspomnieć świetny Pony Island od Daniela Mullinsa, budzące skojarzenia z pastą o przeklętym kartridżu gry Sonic the Hedgehog, czy visual novel Doki Doki Literature Club, gdzie twórcy zmuszają nas często do ingerencji w pliki źródłowe gry, by móc w ogóle pchnąć wątek fabularny do przodu. Te gry przede wszystkim budują niepokojący, odrealniony klimat, który potem wwierca się w głowę na bardzo długo. I to bajdurzenie o horrorach uświadomiło mi dobitnie, jak bardzo w horrory grać nie lubię sam. Przypomniała mi się tutaj moja pierwsza rozgrywka w P T, gdzie lata temu dwójka starszych kolegów ze studiów, w ogóle pozdrawiam Amadeusza i Skiżwę, w pewnym momencie zapukała do drzwi mojego pokoju i poprosiła, bym im przeszedł to cholerne P T, bo oni sami to nie są w stanie. No i siedziała trójka dorosłych chłopów, jeden z telefonem i solucją pod ręką, drugi przytulony do poduszki i ja z tym nieszczęsnym padem do P S cztery, próbujący w stresie rozpaczliwie uciec duchowi terroryzującemu nie dość, że głównego bohatera gry, to jeszcze Bogu ducha winnych studentów po drugiej stronie ekranu. I takich miłych akcentów do wspominania na lata życzę i wam. Sporo tytułów i przykładów tu pominąłem, wiem, ale horror jest to gatunek tak rozległy, że potrzebowałbym mnóstwa czasu, by opowiedzieć o wszystkich mechanizmach w nich zawartych. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, a jakby co, sekcja komentarzy jest wasza. Tymczasem zapraszam do zasubskrybowania kanału, a także standardowo na naszego Discorda, gdzie co jakiś czas męczymy was konkursami, można wygrać naprawdę fajne rzeczy i pogadać z redakcją i mnóstwem innych fajnych ludzi. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.